Hej, hej, witajcie. Jestem na grodzisku średniowiecznym, wczesnośredniowiecznym. Tak sądząc z kształtu i w ogóle... O, jakie ptaki. Słyszycie? Sądząc z kształtu w ogóle, typu, jest to grodzisko typowo piastowskie. A tej architektury, można powiedzieć. Duże, duże. Nie wcześniejsze tornowskie, które na tych terenach było spotykane, tylko już typowo piastowskie, czyli już początki państwa polskiego. No, wały, jestem na wale teraz, nie wiem, czy to widać, czy nie. O, to takie towarzystwo mam tutaj ptasie. Chyba słychać na nagraniu. Dobra. Tutaj jest takie grodzisko, będę już powoli teraz jechał, wam coś pokażę ciekawego. Tu jest grodzisko takie już, na filmie tego może nie widać, o, mój palec będzie. O, tu idzie taki owal, tak jak ja teraz palcem pokazuję. Proszę sobie, jak ktoś mnie lubi zwykle słuchać, bo zwykle gadam, nic nie pokazuję, to teraz niech sobie popatrzy na ekran na tych moich głównych kanałach. No i tam jest, nie będę już szedł, bo tu wam chcę jeszcze coś ciekawego pokazać. No tam jest, to widać takie przewyższenie. Czyli powiedzmy tam był ten główny, załóżmy bastion, powiedzmy jakiegoś księcia czy namiestnika, a tu był taki już obszar duży, duże grodzisko. To była wioseczka taka mieszkalna. I teraz tak, słuchajcie, jestem na wzgórzach, jest dosyć wysoko. Są wzgórza dalkowskie, są spore przewyższenia, tego też nie widać. A zobaczcie, tu jest dno, tu jest kilkadziesiąt metrów, nie? Jeszcze trochę obrócę, tu jest wyższe przewyższenie. Tu jest dno wąwozu, widzicie, takie koło 100-metrowe, ponad 100-metrowe, nie wiem czy 100. Bo mi się wydaje, że one ze 100 metrów mają wysokości. Bardzo wysokie sosny. No i zobaczcie, jakie jest przewyższenie. Powoli. Dobra, tutaj już, żeby nie machać kamerą. Widać bardzo wyraźnie wjazd do grodziska. I zawsze wjazdy do takich grodzisk średniowiecznych były lewoskrętne. I tutaj pokażę teraz, proszę popatrzeć. Tutaj się zaczyna wjazd w tym miejscu z doliny. I tutaj, tak jak mam palce, on się wspina, wspina, wspina. Coraz wyżej, coraz wyżej. Szeroki wjazd. Tutaj popatrzcie, jestem tu na wale. Coraz wyżej on się tu wspina. Pętelką, taką serpentyną do góry. Tutaj, ja podejdę, popatrzcie, jaki wał jest. Wysoki dosyć. No on się tu wspina do góry, do góry, do góry. Serpentyną.
Coraz wyżej, coraz wyżej. Coraz wyżej już dochodzi. I zobaczcie, tam gdzie jest to drzewo, jest ewidentnie wcięcie, czyli tam była brama. A teraz tajemnica, dlaczego do grodzisk z tego okresu podejścia, podjazdy są lewoskrętne. No, ponieważ większość ludzi jest praworęczna i napastnicy, kupcy, interesanci, no ktoś, kto tutaj do grodu, tą serpentynką do góry, do góry próbował się dostać. Tu z wałów, gdzie jestem, był bacznie obserwowany przez wojów, uzbrojonych na przykład w łuki, włócznie i tak dalej. I był de facto odsłoniętą stroną ciała, bo broń, miecz się trzyma w prawej ręce, tak? Czyli no, utrudniona pozycja do nagłego ataku była, tak? Także tak to wygląda. Że też w razie inwazji tutaj napastnicy, no, byli wchodzący tą drogą, musieli się no, niebronioną częścią ciała, słuchajcie, po prostu niebronioną częścią ciała być w stosunku do obrońców. No. Jest tylko jeden na świecie przykład odmiennej architektury i odmiennego podejścia do grodu, do zamku. To jest gdzieś w Szkocji, gdzie po prostu lord, który ten zamek wybudował, był po prostu leworęczny. I wybudował wszystko na wspak. Wybudował prawoskrętne podejścia. To dalej można to oglądać po prostu. I żeby to miało ręce, nogi, ponieważ no, ekipa, która walczyła, musiała być dostosowana do tego. Z całego kraju zwerbował, zrekrutował wojowników, którzy byli leworęczni. <laughs> Natomiast no, to było kuriozum w tych czasach i przeszło do historii. Także podejścia do grodziska są właśnie lewoskrętne w lewą stronę, żeby być odsłoniętą częścią ciała do załogi. Tutaj zmieniłem trochę pozycję. Patrzcie tutaj, widzicie, idą wały. Ja już nie będę chodził, bo film jest tak długi, zanim tam dojdę, ale tam za wałami, ten wał, za tym wałem jest już kolejny pierścień właśnie grodu, mniejszy, ewidentnie, wyżej położony, ewidentnie jest to właśnie bastion książęcy, bastion namiestnika. Jestem w tej chwili na terenie granicznym. Tutaj państwo Mieszka mniej więcej graniczyło z terenami Marchii już, albo z połabskimi Słowianami, albo już z Marchiami podbitymi przez Niemców, przez cesarstwo. Wtedy jeszcze Niemców nie było, było cesarstwo. Że tak powiem, w sensie kraju nie było, tylko było cesarstwo.
Właśnie, Franków. Ale potem te tereny dalej na Chrobry i tam Mieszko te tereny jeszcze dalej na zachód podbił. I to straciło znaczenie twierdzy granicznej. Jeszcze raz jestem na Dalkowskich Wzgórzach. No, pozdrawiam, ja.